Agent nieruchomości, architekt, agent ubezpieczeniowy, trener personalny, trener biznesu, fizjoterapeuta, adwokat, ogrodnik, psycholog, prawnik, mechanik samochodowy, notariusz, projektant, instalator, fryzjer, nawet lekarz, doradcy wszelkiej maści i rodzaju. Co oni wszyscy mają ze sobą wspólnego? Mają. Kalski. Jak to sprzedać? O sprzedaży konkretnie. Mają więcej wspólnego ze sobą, niż się wszystkim wydaje. Nie wymieniłem i tak większości tego typu osób zajmujących i fachów, ale to, co jest wspólne, to to, czym się zajmują. Oni wszyscy zajmują się tym samym ze sprzedażowego punktu widzenia. Brzmi dziwnie? Fryzjer, instalator, agent nieruchomości, ubezpieczeniowy, personalny, trener, adwokat. Tak. Oni wszyscy robią w zasadzie to samo. Oczywiście zajmują się różnymi rzeczami. Każdy jest specjalistą w innej dziedzinie lub specjalistą nie jest, ale się tym zajmuje i twierdzi, że specjalistą jest. Z pewnego punktu widzenia są identyczni. Z handlowego punktu widzenia. Dlaczego? No, ponieważ sukces takich ludzi bazuje na tak zwanej marce osobistej. Marka osobista. To bardzo modne pojęcie i wszyscy wiemy, że markę osobistą trzeba budować. Trzeba. Bo to pomaga. W sprzedaży oczywiście. Ale czym w istocie marka osobista jest? Czy ma sens ją tworzyć, budować? Czy to w ogóle możliwe? A jeśli tak, to jak to robić? Marka osobista. Co to jest do cholery? Jeff Bezos mawiał, marka osobista to jest to, co mówią o tobie ludzie, kiedy skończysz z nimi rozmawiać. Krótko, konkretnie i trafnie powiedziane. Amen. Według mnie to nieco idiotyczne pojęcie, które wielu wprowadza w błąd i to potężny. Marka osobista to nie jest to, co myślisz o sobie sama, sam ty. To jest to, co myślą o tobie inni. To nie jest to, co pokazujesz w social mediach, w reklamach. To jest to, co o tobie myślą, czują inni ludzie. Jacy? No twoi klienci i ci, których masz, a co najważniejsze, ci, których możesz mieć albo chcesz mieć. Dlatego budowanie własnej marki osobistej nie wolno skupiać na sobie, tylko na tych innych właśnie. Jeśli chcesz budować swoją tak zwaną markę osobistą, to ta marka to ty. Marka osobista nie może mówić, czym się zajmuje, co robi i twierdzić, że się na tym zna. Ma mówić, jak to robisz, jak dbasz o klientów i co z tego dla nich wynika. Ma mówić o klientach, nie o tobie. Jak to robisz, to znaczy jak dobrze. Jeśli skupiasz się na sobie, na swoim wizerunku, na swoich kanałach w social mediach, na reklamach, to nie mówi nic o tobie, poza jednym, że właśnie marką nie jesteś. I wszystkim dookoła musisz mówić, że jesteś.
Margaret Thatcher powiedziała kiedyś w jednym z wywiadów, że jeśli kobieta mówi o sobie, że jest damą, to nią nie jest. Popatrz, marka osobista, marka osobista. Mądrzą się wszyscy na ten temat, a tak naprawdę chyba naprawdę niewiele osób to rozumie, czym marka osobista jest. Czym się różni od Hilfigera lub innych marek, innych produktów? No niczym. I tu jest właśnie problem. Odpowiedzmy sobie, dlaczego Hilfiger jest taką marką. Tommy Hilfiger. Bo co? Bo mówili o sobie, że są marką świetną? Zachwalali siebie? Nie. To ich klienci w jakimś stopniu orzekli, że w tym słowie, w tych produktach jest wartość. I to jest marka właśnie. Naprawdę wygląda to mocno zabawnie, kiedy w internecie widoczne są firmy, a często eksperci, którzy zajmują się i obiecują, że zbudujemy ci markę osobistą. I powiemy ci, jak to zrobić. Jeśli takie coś widzisz, to czerwona lampka powinna zapalać się natychmiast. Skoro tak mówią, to tego nie zrobią. Tam jest pusto w środku. Ktoś, kto za dużo mówi o sobie, to uważaj na takich ludzi. Bo oni z reguły nie mają nic do powiedzenia. Marka osobista wychodzi od środka, od wewnątrz, od umiejętności, od wartości i od tego, co rzeczywiście potrafisz. I jak ocenią to ludzie? Prawdziwi fachowcy nie muszą tego robić. Jeśli od tego zaczynasz, o mówieniu tylko o sobie, to źle skończysz. Ostatnio prowadziłem kilka zajęć dla agentów nieruchomości. No też dla grupy takich agentów ubezpieczeniowych, a przy okazji brałem udział w jednej rozmowie z ludźmi zajmującymi się treningiem personalnym. No oczywiście z mojej perspektywy są tacy sami, ale z ich nie. Wszyscy mają ten sam problem. Wszystko skupiało się na problemie sprzedaży i wszyscy budują swoją markę osobistą. Szczerzą zęby w social mediach i zbyt często używają słowa ekspert, profesjonalnie, oczywiście w stosunku do siebie. Najlepszą metodą budowania własnej marki osobistej jest skupienie się na produkcie, czyli na sobie. Wyczuwasz sprzeczność w tym, co powiedziałem? No, tak. Wytłumaczę to. We wszystkich wymienionych na początku zawodach wspólne jest jedno. Produktem, który sprzedają ci ludzie, który sprzedajesz, jesteś ty. Jest człowiek, który czymś się zajmuje. Jedynym produktem, jaki sprzedajesz, jesteś ty właśnie. A więc najważniejsze pytanie brzmi: jakim produktem jesteś? Jakim jesteś produktem? Można budować swoją markę osobistą, dbać o swój wizerunek. To może nawet i przyjemne jest. Dla narcyzów. Ale to tak, jakbyś dbał o opakowanie, a nie o to, co jest w środku. W sprzedaży na przykład artykułów spożywczych opakowanie oczywiście jest ważne. To fakt. Ale jeśli klienci, którzy kupią produkt dlatego, bo opakowanie jest ładne, a nie odkryją w środku wartości, nie będzie to mi smakowało, bo coś będzie nie tak, to nie kupią drugi raz tego.
Produkt musi być wysokiej jakości, a jeśli do tego jest świetnie zapakowany, będzie się sprzedawał wielokrotnie. Z ludźmi wykonującymi tak zwane wolne zawody jest inaczej. Skupienie na opakowaniu powoduje, że klienci będą nieufni wobec takiej osoby. Skupienie na produkcie, czyli na tym, co klient uzyskuje dzięki tobie, daje szansę właściwego budowania marki osobistej. Pytanie, czy klient widzi wartość współpracy z tobą? Czy warto? To jest ta wartość, ocenia, czy warto. Nie pomoże żadna strona internetowa, sesje zdjęciowe i tak zwane oczywiście profesjonalne budowanie marki. Markę w tego typu sprawach buduje się tak, na podnoszeniu własnych umiejętności w tym, co robisz. Cała reszta to mrzonka i głupota. Znam kilku agentów nieruchomości, którzy pracują bez własnych stron internetowych, bez social mediów. Jakby ich tam w ogóle nie było w sieci. A klientów mają, dzwoniących do nich. I to jakich? Jak popatrzysz na nich z boku, to jakby wszystko działo się tak prosto, łatwo i przyjemnie samo. Odbierają sobie telefony od ludzi, którzy sami do nich się zgłaszają. Strona internetowa jest, albo jej nie ma. Social media, no są, albo ich nie ma. To bez znaczenia. Możesz nie mieć tego wszystkiego, pod warunkiem, że masz klientów. Z boku wygląda to dziwnie. Żeby zrozumieć, z czego to wynika, należy głębiej zajrzeć w to, co robią, jak pracują i jak rozmawiają ze swoimi klientami, jak ich traktują i co tak naprawdę dla nich robią. Wtedy odkryjesz, że nie trzeba mieć social mediów, a to może działać w wielu miejscach w tych branżach. W pewnym klubie fitness pracowało kiedyś na początku 6 trenerów personalnych. Wiadomo, wszyscy chcą mieć klientów na trening personalny. No i zachęcają ich do tego. Wszyscy kręcą wideo, rolki jakieś, pokazują się w social mediach, opowiadają, czego to oni tam nie potrafią zrobić dla nich. Pokazują swoje dyplomy, nagrody, wyglądają w ogóle jak gwiazdy filmowe, tak? A nimi nie są. A jeden tego nie robi. Chodzi sobie po sali i rozmawia z trenującymi ludźmi. Podpowiada im tak po prostu, co mają robić, pokazuje. Niczego nie proponuje. Tylko skupia się na tych osobach trenujących, jakby im chciał tam pomóc. Po kilku miesiącach ten dziwny człowiek nie ma czasu już chodzić po sali i rozmawiać z ludźmi. Dziennie ma 5-6 treningów indywidualnych i jeszcze konsultacje dietetyczne jakieś. Przestał w ogóle wrzucać film na social media, bo nie ma czasu. Raczej to jego klienci wrzucają foty i filmiki z treningu, pokazując, jaki im wycisk daje. I chętnych do treningu z nim jest więcej, niż on może sam przerobić. Dlatego zrobił w pewnym momencie zajęcia grupowe dodatkowo, które sam prowadzi, a jego stawki są najwyższe w klubie. A pozostali? No też jakichś tam klientów mają, ale więcej mają dziur w grafikach swoich.
Klienci potrenują jakiś czas i znikają. I trzeba szukać nowych. W czym tkwi różnica? W tym, co robi ten młody człowiek, a czego nie robią pozostali. W tym, na czym skupia się ten młody człowiek, a na czym skupiają się inni. W tym, jakim on jest produktem, a jakim oni. Ten mechanizm działa wszędzie. W przypadku agentów nieruchomości, agentów ubezpieczeniowych, fryzjerów, ogrodników, adwokatów i innych ludzi zajmujących się wolnymi zawodami, tak zwanymi wolnymi zawodami. Tam gdzie klientem, gdzie produktem jest człowiek. Popatrz, w jaki sposób swoją markę osobistą budują sportowcy. Opowiadając, jacy są dobrzy? No nie. Ćwiczą, trenują, mordują siebie, aby być lepszym w tym, co robią. A o ich marce osobistej <laughs> decydują wyniki, jakie uzyskują. Tu żadna bajka marketingowa i wizerunek nie pomoże. Pomogą tylko wyniki. W biznesie jest dokładnie tak samo, tylko wyniki nie są takie oczywiste. W sporcie element konkurencyjności jest widoczny. Po prostu masz rywali naprzeciwko albo obok siebie. I widzisz, czy z nimi wygrywasz, czy nie. Czy jesteś lepszy, czy nie. W biznesie, w sprzedaży jest taka drobna różnica, bo swoich konkurentów z reguły nie widzisz. Dlatego nie do końca wiesz, czy z nimi wygrywasz, czy nie. A jeśli klientów jest za mało lub są jacyś dziwni, roszczeniowi, marudni, pretensjonalni, no to najczęściej oznacza, że to są źli klienci. <laughs> Wiadomo, winni są zawsze inni. To tak jakby sportowiec widzący konkurentów biegnących razem z nim na 100 metrów, wtedy, kiedy będzie ostatni, pretensje miał do konkurentów zamiast do siebie. Marka osobista to jest po prostu odpowiedź na pytanie, jakim produktem jesteś. Opowiadającym o sobie dyrdymały, czy rzeczywiście jesteś lepszy od innych w ocenie nie swojej, tylko w ocenie klientów. Czy potrafisz zrobić lepiej to, co robisz? Lepiej od innych. Znacznie lepiej. I czy umiesz to pokazać swoim klientom? Ale fakty, nie obietnicę marketingową. Ponieważ, powtórzę to po raz kolejny, to ty jesteś produktem. Mój znajomy prawnik obsługujący firmy, świetny człowiek, posiada własną kancelarię z kilkoma, no teraz tam kilkunastoma osobami. Wykształcony, doświadczony, ale jako prawnik on nie może się reklamować. No cóż, taki zawód i taki kraj. Tu nie można się reklamować. Ale z drugiej strony, nawet gdyby mógł, no to co by mu to dało? Jak brzmiałby komunikat? Kancelaria prawna, zajmujemy się tym i tym, mamy doświadczenie, jesteśmy skuteczni, profesjonalni, kompleksowi, no i mamy też pewnie ceny konkurencyjne, nie? Tak by powiedział. Przecież to głupie. Gdyby w tej branży wolno się było reklamować, to z pewnością większość reklam właśnie mniej więcej by była takich.
Ale nie mogą się reklamować, więc klientów muszą pozyskiwać w jakiś inny sposób. Jak? No właśnie. Jak robi to mój znajomy prawnik? No w ogóle jakby tego nie robił, tak wygląda to z boku. Jakby nie robił tego wcale. Specjalizuje się w obsłudze firm średniej i większej wielkości. I je ma, te firmy. Jak je pozyskał? <clears throat> Sam. Tego nie zrobisz inaczej. Musiał wykonać ciężką pracę na początku i po prostu spotykał się z wytypowanymi przez siebie firmami i z nimi rozmawiał. O czym? No nie o sobie, tylko o nich. Słuchał, z jakimi problemami się mierzą i jeśli znalazł coś dla siebie, co umie zrobić, proponował, że się tym zajmie. A teraz najlepsze. Co powodowało, że ci klienci zostawali przy nim i zlecali mu coraz więcej spraw i obowiązków? Ponieważ zobaczyli, doświadczyli, jak on pracuje. Zobaczyli różnicę pomiędzy tym, co i jak robi on, a tym, co i jak robią inni. Amen. Wygrał. To było jakieś 7 lat temu. Dziś jego kancelaria zatrudnia około 20 prawników na stałe, mają jeszcze jakichś innych i obsługują ponad 30 średniej wielkości firm. Czy się reklamują? Nie. Czy mają wyrobioną markę? Tak. Czy szukają klientów? Już nie. Sami przychodzą. Podobnie jest z lekarzami. Pomyśl, do jakiego lekarza udasz się, jeśli nie życzę tego nikomu, ale zdarzy się jakiś zdrowotny problem. Do najtańszego? Do tego, który się reklamuje gdziekolwiek? W internecie? Czy czasami nie zapytasz znajomych, czy nie mogą kogoś polecić, czy kogoś nie znają? A jeśli nie, to zaczniesz szukać oczywiście. Ale czy czasami nie będziesz kierował się na przykład opiniami o lekarzach, jakie przeczytasz na portalach typu Dobry Lekarz? Znam odpowiedź. Jest ona identyczna jak w przypadku mojego znajomego prawnika, tylko lekarze inaczej pozyskują klientów. Twoją markę osobistą budują twoi klienci, a ty co najwyżej możesz starać się wykonywać jak najlepiej potrafić swoją pracę. Ogrodnika, prawnika, fryzjera, trenera jakiegoś, obojętnie. Ale jak najlepiej wykonywać. A teraz najważniejsze. W sumie nieważne jest, co sprzedajesz, jakie usługi. Liczy się tylko to, czy jesteś lepszy od innych w ocenie klientów. Czy faktycznie znasz się na tym, co robisz i czy umiesz to jeszcze sprzedać? No i liczy się jeszcze jedna rzecz. Jak rozmawiasz ze swoimi klientami? Swego czasu ze znajomym prawnikiem, który skończył studia, ma aplikacje, no naprawdę kształcił się intensywnie i ma ogromną wiedzę prawniczą, ba, umie jeszcze z niej korzystać. Ale w pewnym momencie dostrzegł, że jest coś, czego nie umie. I on umie rozmawiać z klientami, negocjować, prezentować swoje usługi. No tego nie uczyli na studiach. I tak z tym prawnikiem i jego pracownikami uczyliśmy się czegoś dziwnego. Jak rozmawiać z klientami, czyli z ludźmi.
Na czym się skupiać, a co pomijać? Jak prezentować swoją propozycję, swoje prawnicze? Jak dyskutować, jak negocjować z klientami? Kiedy odpuszczać? I jak to robić? I gdzie stawiać granice? I zapewniam, wyglądało to dziwnie, ponieważ wykształceni znacznie ponad miarę ludzie uczyli się i ćwiczyli wiedzy na poziomie dziecka. No może nie dziecka, ale na pewno wiedzę, która wydaje się banalna, prosta i oczywista, ale na studiach tego nie mieli. Problem polega na tym, że w standardowym wydaniu edukacyjnym takiej wiedzy nie masz w pakiecie. Nie mają jej fryzjerzy, prawnicy, agenci nieruchomości i inni agenci specjalni. Mają swoją wiedzę branżową i nawet jeśli ona jest wyjątkowa, to będzie ci pomocna, jeśli tylko będziesz umiał ją zaaplikować, sprzedać swoim klientom. A o tym decyduje to, jak z nimi rozmawiasz, jak się komunikujesz. A to już prawnicza wiedza fachowa tego nie zapewnia, czy wiedza nieruchomościowa. Potrzebna jest znacznie szersza wiedza wykraczająca poza fachowy obszar tego, czym się zajmujesz. Tak, wszystko zależy od tego, jak to robisz, jak komunikujesz się z klientami, aby to mogli w ogóle odczuć. Jeśli jesteś agentem nieruchomości, ubezpieczeniowym, fryzjerem, prawnikiem, doradcą biznesowym, ogrodnikiem, architektem albo cholera wie kim jeszcze, ale sam wykonujesz swój zawód, tak zwany wolny zawód, pamiętaj. Produktem, który sprzedajesz, jesteś ty. To kupują najpierw twoi klienci. Potem masz szansę na wykonywanie usługi, ale produktem jesteś ty. Pytanie, jakim produktem jesteś? I od tego zależy twój sukces. To tyle, jeśli chodzi o markę osobistą. Dobrego dnia.